Siema wszystkim, w kolejnym odcinku Killer is Dead. I pierwsze, co zrobimy, to pójdziemy do sklepu. Zanim zapomnę znowu sobie coś kupić, to zobaczymy, to chyba tutaj były te wszystkie, no, były te wszystkie bajery, więc zobaczymy, jak to wygląda. Health. O, Health Gema mogę sobie kupić? Okej. Dobra. To sobie też kupię. I to sobie kupię. I kupię sobie dwa Mika Tickety. I tak powinno być w porządku. 5 Mika Ticketów. Kupiłem te trzy gówna. Dobra. I teraz jeszcze obczaję sobie, czy może mam jakieś nowe skiny albo coś ciekawego. Gdzie to było kostiumy? Jest coś nowego? Nie, nic. Okej, w porządku. Status i upgrade. Zobaczymy, czy tu mogę coś kupić. Ile to? Gecko Neo! 200 tych kryształów potrzeba. Dobra. Zaoszczędzę sobie na zwiększenie tej prędkości katany. Myślę, że to się może bardzo przydać. Teraz, co my mamy? Aha, epizod 8 teraz. Okej, zobaczmy. Ta, która tańczy w snach. Zobaczymy, jak to wygląda. Od razu mówię, że nie spałem od ponad 24 godzin w tym momencie. Nie wiem, czemu nie mogłem w ogóle usnąć w nocy. Więc zamiast spać obejrzałem 3,5 godzinną wersję reżyserską Watchmenów oraz kilka odcinków Beware the Batman i Wolverine and the X-Men. Wolverine, Wolverine, no nieważne. W każdym razie to robiłem w nocy, jeśli kogoś to interesuje. Ale czuję się jakoś na siłach do nagrywania, więc spróbujmy.
モンド、起きなさい。
Okej, chyba znowu jesteśmy w tej dziwnej, posranej, sennej krainie, w której wcześniej walczyliśmy z dziewczyną Raincoat Killera. Mam dziwne wrażenie, że teraz będzie runda druga, no ale cóż. Mondo bez garnituru wygląda trochę dziwnie. Na taki szczegół. Okej, teraz pewnie znowu będziemy łazić przez pół godziny. Tylko po to, żeby na końcu walczyć z bossem. No ale cóż, teraz mam auto heal, teraz mam super szybką regenerację. I mogę biegać zamiast chodzić, co jest zawsze jakimś plusem. Zanim pójdę tam, dajcie mi się tu tylko rozejrzeć.
Tu coś jest nic. A tutaj na tym molo całym. Z tego... Aha, nie mogę tam wejść. Z tego molo chyba ostatnio wylazła ta dziewczyna ręką od killera. Więc pójdziemy sobie tędy. Wow, łajerzy! Jak uroczo! Aha, zapomniałem, że nie mogę im przerwać ataku, jak już zaczynają mnie atakować. Dobra, chodźcie tu, gnoje. No i teraz ty sobie zginiesz. Tylko czekaj, zbiorę nagrody za twojego kumpla. No właśnie, tam jeszcze trzeci jest. A on chyba nie ma ochoty ze mną walczyć ani nic. On po prostu sobie poczeka, postoi, zobaczy. W ogóle to jest ciekawe ujęcie kamery w tym momencie. Co jest? Judgment miałem zrobić na nim? Nie, chyba nie. A to im spadła ta ich lampka, której używałem do atakowania mnie. Okej. To jest to pomieszczenie hotelowe z samego początku gry. Dobra. Tutaj walczyliśmy w drugim epizodzie, jak mieliśmy tutorial walki. I na końcu była ta oszukana walka z bossem tym. Jezu, jak mu zaś było? Nie wiem, wiem, że on był egzekutorem, tak jak Mondo jest. Musieliśmy go zajść, żeby <laughs> zająć jego miejsce. Dosyć radykalna metoda zatrudniania nowych pracowników, no ale cóż. I z powrotem w sennej krainie. To dziwne, że spawnuje mi tylko tych najbardziej podstawowych wire'ów. Ciekawe, jak wygląda ta katana. Znaczy jak wygląda, no jak wygląda walka tą kataną, kiedy już ją sobie ulepszę. Zdejmę ten limit cały z niej, który ją ogranicza niby. I dam sobie na pełną moc. Strasznie mało jest punktów z tych kolesi. No ale cóż. O, siema! Dobra. Okej. Jezu, co za gnoja. Nie wiem, chyba już to mówiłem, ale chcę skończyć tę grę, zanim wyjadę do Krakowa, bo najpewniej przynajmniej na początku nie będę tam zabierał konsoli, później mogę ją sobie dowieść. Więc wtedy będę mógł nagrywać let's play z konsoli, ale na początku mam już rozplanowane, co chcę tam zrobić. A teraz najczęściej trafimy do dojo, zgadłem. Okej, to ja się podhealuję może szybko, póki już tu jestem. Wciąż tylko podstawowi wirerzy, żadnych ninja ani nic. Ale pewnie za chwilę mi ich zespanuję. Mam już zaplanowane, co chcę nagrywać w Krakowie, tylko będzie oczywiście jakaś przerwa mała, zanim mi podłączą tam internet i w ogóle. Zanim się zaklimatyzuję. No ale cóż. Nikt i tak za mną nie będzie tęsknił, więc... Szczegół, wow! Zespawnowały się nowe wire'y. Dobra, to się pozbędziemy tych. W ogóle mi kontra nie wychodzi w tym momencie, nie wiem czemu.
Jeszcze w międzyczasie w ogóle muszę zaliczyć kolejny wpad do Katowic na Śląsk. Może wrócę z niego po raz kolejny z jakąś ciekawą sztuką. Na przykład Ninja Gaiden Sigma 2. Ostatnio widziałem, jak byłem w sklepie, ale już mi nie starczyło kasy, bo kupiłem sobie inne rzeczy. Nie żałuję, że kupiłem Viewtiful Joe. Ale mimo wszystko zagrałbym też w Ninja Gaiden Sigma 2. No to podobno bardzo fajna gra. Ogólnie nawet Ninja Gaiden 3, jak wyszedł Razor's Edge, podobno jest nawet trochę lepszy. Dobra, teraz ty tu się zaklinowałeś. To nie jest w żaden sposób skomplikowane walczyć z tymi kolesiami, jeśli mam być szczery. Dobra. Teraz tu mały unik, bo ten się chyba nawet nie zamachnął specjalnie. A tak z innych ciekawostek ogarnąłem sobie sklep z komiksami w Krakowie, więc... Jeśli ktoś śledzi mojego bloga na CD Action, ta jedna osoba prawdopodobnie, to ostatnio wrzuciłem tam wpis, post, nieważne, o tym jakie mam wątpliwości wobec Batman Arkham Origins, ponieważ jak niektórzy mogą wiedzieć lub nie, mam spore wątpliwości wobec tej gry. I ktoś, jakiś użytkownik się mnie przyczepił o to, że powinienem przeczytać jakiś komiks. Nie jest tak, że nie chcę ich czytać, ale to jest naprawdę droga inwestycja. Ale chcę sobie kupić jeden komiks z Batmanem, chcę sobie kupić konkretnie Flashpoint Batmana, ponieważ uważam, że to jest genialny, w cudzysłowie, spin-off. I widziałem fragmenty, więc może być to coś warte. Może być to naprawdę fajne.
ちょっと君が硬いな。いつもパーフェクトなのに失敗するなんて珍しいね。考え事でもしてた？いや、僕は公務員の方が似合ってるよ。血を汚すな。僕が出るよ、母さん。
Okej, Mondo zwariował. Tak oficjalnie. Aha, to ty. Tęskniłem. Naprawdę, uwierz mi, tęskniłem.
デイビッド。
こっちへ来い。
食事中だ。帰ってくれ。
残念だ。
<laughs> Przez chwilę myślałem, że on po prostu powie: okej, smacznego, to ja sobie idę. No to ja przez sekundę myślałem, że on to zrobi. A mógłbyś na serio zdjąć te ciuchy Xerxesa, stary, to na serio nie jest przyjemne do oglądania. Wystarczy, że wczoraj na Watchmena, wczoraj, dzisiaj, on pierwszej w nocy, na Watchmenach naoglądałem się kutasa Doktor Manhattana, ponieważ tak. Na szczęście cycki tej laski w tym żółtym kostiumie to nadrobiły, ale mimo wszystko. Za dużo było go widoczne. Nie ogarniam tego właśnie w tym filmie. Czemu na niektórych ujęciach Doktor Manhattan nosił majtki, na niektórych ej, pełen golas? Bawmy się. Twoja matka ma tak z deka wyjebane na cokolwiek, Mondo, jeśli mam być szczery. Okej. What the fuck? Co się dzieje? Okej. To jest dziwne, nie rozumiem tego. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Dobra. To jest jakiś dziki boss fight. Ale to taki naprawdę dziki.
僕が出るよ、母さん。
Nie mam pojęcia, co się... Okay. <laughs> Co? Nie, to nie może być replay. Nie, to nie jest replay definitywnie. Okej, co ja mam z tobą zrobić jeszcze raz, David? Wpadasz na chatę, szarżujesz, zabijasz mi matkę, robisz rzeczy, tniesz moje... Co to było? Jajka na twardo! Przecież to w ogóle nie wygląda jak jajko na twardo. Bardziej mi to przypomina... Jezu, jak się to nazywało? Zsiadłe? Nie, nie zsiadłe jajko. A, zapomniałem, jak to się nazywa. Fuck. Jajko na twardo wygląda inaczej w każdym razie, przynajmniej w moim domu. Zsiadłe to jest mleko. Jak się nazywało takie jajko? Nie wiem, nie ma żadnych quick time eventów, nie ma nic. Mondo, weź go zastrzel. Okej, znowu to samo. Co nam to dało? W zasadzie zero. Jeśli mam być szczery, to dało nam to kompletne zero. A nie, teraz tej cutscenki wcześniej nie było. Chyba. Nie wiem, nie pamiętam. Tak, ty i twój zajebisty sejmitar.
Okej. Ej, wiesz, że ta ręka i tak nie jest ci potrzebna, masz zamiast niej mechanicznego Giga Drill Breakera, wiesz o tym, prawda? Ej, get the fuck out! Zapomniałem już, że w tej grze są Okej. Cokolwiek, naprawdę. Okej. Jak ci na imię, jednorożcu? What the fuck? Nie, nie, na serio, co się dzieje? Nie rozumiem tego, co się dzieje. Brian, możesz chcieć się nie budzić. Naprawdę możesz chcieć tego nie robić. Okej, jeśli tu zostanie... Get the fuck out! Jednorożec. <laughs> Jednorożec? Tego było potrzeba tej grze. My Little Pony.
ああ、なんてこった。大丈夫か、君。
Czy on naprawdę wygląda na kogoś, kto jest w porządku?
君。
Siema, dziewczyno ręką od killera. Nie wiem, obetnę ci rękę, to zobaczymy, czy to boli. Okej, to był koniec misji? To na serio koniec misji? Bo ja nie ogarniam. Rzeczy się dzieją, a ja nie ogarniam.
あの男、デイビッドが。
先輩、早く食べに来ないと半熟卵が半熟じゃなくなっちゃうのだ。
Aha, to jajka na miękko... To wciąż nie są jajka na miękko. To wciąż nie są jajka na miękko, chciałem zaznaczyć. Jajka na miękko tak nie wyglądają. To nie, jajka... Nie wiem, czy ja jestem dziwny, ale u mnie jajka na miękko wyglądają trochę inaczej. Tak, poproszę moją nagrodę za ten epizod, w którym nic nie zrobiłem. W którym kompletnie nic się nie działo. Poproszę, potrzebuję jej, desperacko. Błagam.
Okej, skoro w takim razie to jest koniec, to nagrywam niecałe 17 minut w tym momencie. To się zastanawiam. Epizod 9. Gigant, który ukradł planetę, tak? Okej, do tego przejdziemy później. Co by tu zrobić? Nie Mondo Girls 4, Mondo Girls 2. Gdzie jest Mondo Girls 3? Tu jest. Top Performer. Okej, wiem, że powiedziałem, że ten tryb mi się nie podoba, bo mi się kompletnie nie podoba. No ale cóż. Naprawdę muszę jakoś zapchać ten czas antenowy, który tutaj mam, w cudzysłowiu. Okej, jesteśmy w jakimś... Aha, fajnie.
モンドさん、よくいらしてくれました。ゆっくりしていってくださいね。
Dobra. Co ja powinienem teraz zrobić? Okulary, oczywiście. O fuck, zapomniałem kupić prezentów! Zapomniałem kupić prezentów! Jaki ja tępy jestem! Jezu Chryste, zapomniałem prezentów kupić. Okej, aha, czyli za te zoomy dostaję...
このまま。
Za te zoomy dostaję nagrodę. O, on dyskretnie zakłada te okulary, naprawdę. Dobra.
いい気分ですね。
Ta, jest całkiem fajnie. Dziwna dziewczynko, która nie wygląda za bardzo na pełnoletnią, jeśli mam być szczery. Dobra. Co ja mam z tobą zrobić w tym momencie? Dobra, teraz mogę chyba użyć tego. Hej, Simba. Tak, wiem, że to, co robię w tym momencie, jest mega dziwne. No ale cóż, gra ode mnie tego wymaga.
ずっと、こ の まま。
Nie martw się, piesku, też nie rozumiem. Ja myślałem, że Francis York Morgan ma dziwne metody podrywu. Czy też jak to woli Francis Yolo Swag.
気分はいかが です
Zgadnijcie co, Mondo chyba uczył się od niego, plus dodał kilka własnych trików. Tak to wygląda.
いい気分ですね。
Okej, R1 prezent.
ほらよ。
Masz kwiatka, dziewczynko.
いただけるんですか？モンドさ んからの贈り物、大切にします。
Jaką gracją podał jej tego kwiatka. Mondo-san! Magnifico!
会いたいわ。
Tak, wiesz co, jestem na randce. Dobra, usiłuję wciskać L2, a powinienem wciskać R2.
気分はいかがですか？
Dobra. Okej.
いい気分ですね。
Prawdopodobnie gapienie się jej na cycki daje mi więcej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż wciąż nie ogarniam tego całego gigolo moda. No ale cóż, to tylko ja. Dobra. Moje flaki mi rosną. Najwyraźniej. Okej.
ずっと、このまま。
Dobra. Nawet już mam w dupie to, czy ona się na mnie gapi, czy nie. To samo. Okej, mam dla ciebie prezent. Mam gumę do żucia, chcesz?
ありがとうございます。もっと、私を知ってほしいです。
Okej, teraz jak zrobić, żeby było... Nie masz prezentów. Okej. Fuck, muszę jej kupić więcej prezentów. Cały $1, tak? To urocze. No cóż. Kupię ci dziewczynkom więcej prezentów, jak uzbieram kasę albo cokolwiek. Dobra, słuchajcie, to był raczej krótki odcinek, ale już naprawdę <laughs> skończyły mi się pomysły. Nie chcę zaczynać kolejnej misji, bo pewnie zejdzie mi z nią 50 minut albo coś w tym stylu. Więc gdzie była ta misja? Tu jest. Więc następnym razem zajmiemy się tym czymś, co tam jest, tym gigantem, co ukradł planetę i w ogóle. Więc to było Killer is Dead. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i na razie, cześć.